Cześć, dziś zajmiemy się tematem, który no, rozpala polskie media, rozpala ludzi na mediach społecznościowych. Chodzi oczywiście o temat um, osób, które zostały zatrzymane na wąskim pasie granicznym między Polską a Białorusią. Otoczeni są żołnierzami, nie mają dostępu do dachu nad głową, do um, toalet, do e, prawników, nawet posłowie z immunitetem nie mogą się do nich dostać. E, są to rzeczy niesłychane. Rząd na chybcika um, wydaje rozporządzenie, które e, umożliwia zawrócenie takich osób tam, skąd przyszli. Jest tylko jeden kłopot. Nie mamy stuprocentowej pewności, a przynajmniej ja nie mam stuprocentowej pewności, skąd ci ludzie przyszli. To znaczy są dwie wersje. Pierwsza oficjalna jest taka, że są to uchodźcy z Afganistanu i tutaj dość zastanawiające jest, w jaki sposób oni dotarli tak szybko na, pol- na polsko-białoruską granicę. Być może zaczęli uciekać już wcześniej, kto wie. Natomiast druga wersja jest taka, i tę wersję przedstawia szefowa telewizji Biełsat, że są to ludzie z Iraku sprowadzeni specjalnie przez Aleksandra Łukaszenkę. Ma to na celu oczywiście wywołanie kryzysu w relacjach polsko-białoruskich. Zresztą Łukaszenka już jakiś czas temu się odgrażał, w, że w odwecie za sankcje, oczywiście on nie użył słowa odwet, ale no powiedział, że Białoruś nie będzie już wstrzymywała uchodźców czy też ludzi, którzy chcą się dostać do Europy, do Unii Europejskiej z terenu Białorusi. No i wygląda na to, że swoje groźby spełnił. Jakby no nie pozwala tym ludziom nawet wrócić, więc sytuacja jest trochę patowa. Moim zdaniem rząd polski zachowuje się haniebnie, ale to nie jest prosta rzecz. To znaczy mówi się, że są dwie strony medalu, mówi się, że każdy kij ma dwa końce, ale dla mnie ten problem przypomina raczej sześcian, bo najpierw musielibyśmy dowiedzieć się, skąd ci ludzie są. Oczywiście trzeba by ich, trzeba by ich nakarmić, ubrać, dać im schronienie jakieś, chociaż tymczasowe. Musielibyśmy się dowiedzieć, skąd ci ludzie są. Wydaje mi się, że jest to możliwe chociażby no, sprawdzając, jakim językiem się posługują. Proszę, poprawcie mnie w komentarzach, jeśli się mylę. Jeżeli są to ludzie z Afganistanu, uciekający z Afganistanu, to oczywiście jak najbardziej e, powinniśmy ich przyjąć.
Tym bardziej, że byliśmy zaangażowani w tę wojnę w Afganistanie, bardzo mocno wspieraliśmy Stany Zjednoczone, wysłaliśmy tam swoje wojska i ponosimy częściową odpowiedzialność za to, co się tam działo i za to, co się tam dzieje. W związku z tym no, nie możemy tak po prostu, my jako kraj, nie możemy po prostu odpychać od siebie tego problemu. Więc jest to zachowanie w takiej sytuacji, zachowanie rządu jest no, skrajnie nieodpowiedzialne. Więc jak najbardziej przyjąć tych ludzi, jeżeli jest, są z Afganistanu. Co więcej, ja, ja jestem zdania, że należałoby nawet wysłać, NATO powinno wysłać tyle samolotów transportowych, ile się da i uratować jak najwięcej ludzi z Afganistanu, dlatego że ci ludzie po prostu będą mieli w Afganistanie piekło. Niedawno przeczytałem artykuł, gdzie pisano, że z samolotu, który startował z lotniska w Kabulu, spadło dwóch nastolatków, szesnaście i siedemnaście lat, dwóch chłopaków, bracia. Oni byli w takim wieku, że nie mogli nawet znać tej rzeczywistości, jaka miała miejsce w Afganistanie przed wojną. No to było około dwudziestu lat temu, więc przyzwyczaili się do pewnego, do pewnego, do pewnych norm, które oczywiście no, nie zostaną zachowane po wprowadzeniu, po wprowadzeniu rządów talibów. Wydaje mi się, że wszyscy chyba wiemy, jak talibowie będą rządzić. Oczywiście oni świetnie teraz się maskują, troszkę inaczej podchodzą do tematu P R-u, sprawiają wrażenie takich może troszkę bardziej umiarkowanych niż kiedyś. Natomiast to jest wszystko moim zdaniem gra pozorów i oczywiście jakby no, nie należy im ufać. Ale to jest um, tylko, to, to jest tylko jedna strona tej, tego problemu. Jeżeli, jeżeli to są rzeczywiście ludzie z Afganistanu, to sprawa tutaj jest jakby dla mnie jasna i nie ma w ogóle o czym mówić. Kłopot pojawia się w momencie, jeżeli okazałoby się, że to są ludzie z Iraku. Dlaczego? Otóż jeżeli szefowa Biełsatu ma rację, to znaczy, że no, ryzyko, ryzykujemy po wpuszczeniu tych ludzi to, że Łukaszenka będzie ściągał kolejnych i kolejnych. Um, to się może nie skończyć, um, albo może się skończyć jeszcze gorszym kryzysem. Pamiętajmy też, że w drugiej połowie września i pierwszej połowie października odbędą się manewry wojskowe Zapad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Są to ćwiczenia wojskowe białorusko-rosyjskie. Odbywają się one na Białorusi oraz na zachodnich rubieżach Rosji. I być może ten konflikt, ten, ten, ten spór dotyczący uchodźców, tudzież imigrantów, być może on ma coś przykryć, być może ma odwrócić od czegoś naszą uwagę, a być może jest przygotowaniem do jakiejś drobnej prowokacji. Warto przyjrzeć się temu trochę ostrożniej. Warto naprawdę złagodzić emocje, z, z, trochę, trochę spuścić z tonu, gdy, gdy toczy się ta dyskusja. Ale problem polega nie tylko na tym. Problem polega też na tym, że jeżeli ludzie, ci ludzie pochodzą z Iraku, to um, pojawia się pytanie, co zrobić w takiej sytuacji. No bo oni tam jednak są, prawda? No jakby, okej, nie ulega dla mnie wątpliwości, że trzeba, dać, że trzeba ich nakarmić, że trzeba, jeżeli tego potrzebują, dać im jedzenie, jakieś schronienie i tak dalej. Takie podstawowe rzeczy, jakiś dostęp do toalety, czy do prawnika, czy nawet jak poseł chce porozmawiać, to zresztą w ogóle to, co robi rząd, jest haniebne, przecież nie pozwalają nawet posłom z immunitetami dostać się do tych ludzi. No to jest, to jest po prostu skandaliczne, niewyobrażalne. Więc na pewno taką, tak, takie pierwsze podstawowe potrzeby trzeba tym ludziom zapewnić. Natomiast co zrobić w sytuacji, jeżeli są to e, Irakijczycy e, ściągnięci przez Aleksandra Łukaszenkę celowo, czy mamy ich zatrzymać w Polsce? Otóż jakby e, ja, ja się przychylam bardziej do stanowiska i tutaj no, nie wszyscy to stanowisko podzielają, niektórzy uważają to za kontrowersyjne, inni wręcz za niewłaściwe. Ja bym tylko bardzo prosił bez hejtu, ok? Bo ja, roz, bo ja jakby jeżeli się gdzieś tam udzielam w mediach społecznościowych i komentuję, to ja też nie jestem jakimś twardogłowym i, i umiem zmienić zdanie, jeżeli ktoś przedstawi racjonalny argument. Tymczasem często spotykam się niestety z bardzo emocjonalnymi reakcjami bez, bez argumentów i to jest, to jest trochę przykre. Więc jeżeli ludziom nie dzieje się w im kraju krzywda, nie są zagrożeni w żaden sposób, to uważam, że powinni przekraczać granice legalnie. Jeżeli przekraczają granice nielegalnie i nie mają ku temu powodu, to należy ich odesłać z powrotem. Po prostu. Możemy im nawet kupić bilet. Okej. Ale jakby no nie widzę, nie wiem, napiszcie w komentarzach, jeżeli y, znacie powód, dla którego należałoby zatrzymać w kraju specjalnie ściągniętych ludzi przez no, nieprzychylnego nam sąsiada, którzy to ludzie w swoim kraju mogliby wieść spokojny żywot. Może nie jakiś super bogaty, ale spokojny. Nie znajduję takiego argumentu.
I jeszcze raz jestem zdania, że jeżeli nie dzieje się komuś krzywda w jego kraju, to powinien przekraczać granice legalnie po prostu. Jeszcze większy kłopot mamy, jeżeli nie jesteśmy w stanie zidentyfikować tych ludzi. Jeżeli nie wiemy, czy to jest, czy to są Irakijczycy, czy to są Afgańczycy. No tutaj jakby w ogóle już pojawia się pytanie, co z tym, co z tymi ludźmi wtedy zrobić, tak? No, ja, okej, ja bym się przychylił do tego, żeby jednak warunkowo tych ludzi wpuścić. Natomiast jeżeli sytuacja będzie się powtarzać, no to trzeba, trzeba będzie się naprawdę zastanowić, co dalej. I błagam, nie, nie nadinterpretujcie. Jeżeli ja mówię, że należałoby się zastanowić, co dalej, to ja nie mówię, że nie, nie, nie staję zaraz na stanowisku, że należy tych ludzi otoczyć kordonem, tak jak to się teraz dzieje, tak? Zastanowić się, co dalej, to znaczy usiąść i porozmawiać, jakieś mądre głowy niech, niech znajdą przyczynę, niech próbują zidentyfikować tych ludzi, cokolwiek, tak? No, więc mam nadzieję, że to jest jasne, że jakby nie, nie, nie odpycham tego problemu, tak? Tak jak robi polski rząd, więc jeszcze raz proszę, luz. Powinniśmy podejść do, do tematu z rozwagą, ze spokojem, bez jakichś zbędnych emocji, bez hejtowania się nawzajem, bez jakichś argumentów emocjonalnych ad personam, bez, no bez kłótni po prostu. Jeżeli rozmawiamy o czymś, to rozmawiamy o czymś, tak? Ja nie, nie, nie stoję na takim stanowisku, że o Boże, ja wszystko wiem i nie jestem w stanie zmienić zdania. To nie jest tak. Ja też dam taki przykład. Ja się określam jako socjalliberał, więc troszkę bardziej na lewo niż na prawo, tak? Ale też pewnie zrobię odcinek na temat tego, jak ja właściwie to postrzegam, co to dokładnie dla mnie znaczy. Niemniej jestem w stanie znaleźć punkty wspólne zarówno z osobami z prawicy, jak i z osobami z lewicy, z, z, z liberałami, no, z socjalistami. Jeżeli z kimś rozmawiam, to staram się rozmawiać w taki sposób, żeby też rozumieć argumenty tej z drugiej strony, ok? Ja też nie muszę się ze wszystkim zgadzać i druga strona nie musi się ze wszystkim zgadzać, ale jeżeli pojawiają się argumenty ad personam albo mm, jakieś takie no, wrzutki, które w ogóle w zasadzie, których nie da się ugryźć w żaden sposób, nie da się z nimi polemizować, nie wiem, sprowadzanie do takiego czegoś, że jak ja powiem, że powinniśmy się zastanowić, co dalej z tymi osobami, to zaraz jakbym stał po stronie tych szalonych prawicowców z Konfederacji. No, no nie, no to tak nie wygląda, to nie jest, świat nie jest czarno-biały, ja, ja się nie określę jako biały albo czarny.
<laughs> No po prostu nie. Więc jeżeli ktoś mnie wciska w taki, w taki szablon, no to ja po prostu nie będę do niego pasował. No i tyle, no i cześć. To też sprawia, że ja mam troszkę kłopot, żeby się odnaleźć w tej rzeczywistości polityczno-społecznej, gdzie w zasadzie coraz bardziej ludzie idą w ekstrema, coraz bardziej ekscytują się tematami, które rozpalają właśnie emocje. Zatem jeżeli, jeżeli rozmawiamy, to rozmawiajmy na spokojnie. To, że ja mówię, że trzeba się zastanowić, co dalej z tymi ludźmi, to nie znaczy zaraz, że ja chcę ich zagłodzić, tak? <laughs> Po prostu takie, też spotkałem się z takimi nadinterpretacjami, z takimi, z takim wsadzaniem drugiemu człowiekowi w usta czegoś, czego nie powiedział. No to, to nie jest w porządku po prostu. Dlatego jeżeli rozmawiamy, to rozmawiajmy spokojnie i nie dajmy się, nie dajmy się zwariować, tak? Jest dużo takich polityków, takich magików politycznych. Oni są niestety nie tylko w Polsce, oni są też poza granicami naszego kraju. Być może właśnie ten, ten kryzys, ten problem dyplomatyczny, ta, ta sytuacja z tymi ludźmi na granicy, być może właśnie są elementem takiej politycznej magii, na przykład Aleksandra Łukaszenki, gdzie no, on bardzo chętnie się poprzygląda, a może, a może on, a może też z Władimirem Putinem, być może bardzo chętnie się poprzyglądają temu, jak Polska czy Polacy się kłócą, a może się kłóci Polska z innymi krajami Unii Europejskiej, więc to jest jakby im na rękę. Nie, nie pozwólmy sobie na to, żeby <laughs> nie, nie pozwólmy sobie na realizację takiego scenariusza. Nie dajmy im tej satysfakcji. Podejdźmy do spraw spokojnie, bo jestem zdania, że w takich sytuacjach tylko spokój może nas uratować. Ja też dziwię się trochę, że nie ma przygotowanych jakichś procedur na takie sytuacje, tym bardziej, że to nie jest problem nowy, on się pojawia od czasu do czasu i nie mamy jakichś wypracowanych procedur, co możemy zrobić, jak możemy zrobić, ilu ludzi możemy przyjąć, jak to wpłynie na nasze społeczeństwo, na naszą gospodarkę. Pamiętajmy też, że Polska nie jest jakimś krajem o wielkim socjalu, o rozbudowanym socjalu. Część z tych ludzi, <laughs> jeżeli już wpadając w taką, w taką retorykę, tą prawicową, Część z tych ludzi być może pojedzie do Niemiec, część do, do Francji, jeszcze nigdzie indziej być może. Niektórzy mają gdzieś rodziny w, w, na terenie Unii Europejskiej. No nie dajmy się zwariować jeszcze, tym bardziej, że ci, którzy zostaną, będą musieli się nauczyć języka, będą musieli pójść do pracy. No, nikt by jak, nikt jakby nie, nie będzie ich tu finansował, tak? No być może znajdzie się parę osób, być może znajdą się jacyś Tacy księża z powołania, powiedzmy, którzy jakichś ludzi przyjmą, chociaż nie bardzo w to wierzę. Na koniec powiem jeszcze słówko o Donaldzie Tusku, który powiedział, czy gdzieś zatweetował, czy na Facebooku napisał, że granic należy chronić. Więc w pewnym sensie dał przyzwolenie, zgodził się z tą polityką, którą prowadzi wobec tej grupki osób na granicy nasz obecny rząd. Powiem szczerze, że nie zaskakuje mnie to. Donald Tusk jest politykiem, który, <laughs> któremu niedaleko tak naprawdę do Jarosława Kaczyńskiego. Obaj ym, prowadzą partie polityczne, które są konserwatywne. Tylko to jest trochę tak, że Platforma Obywatelska i PiS to są takie jakby trochę warianty tej samej choroby. To znaczy PiS jest takim wariantem objawowym, musisz leżeć w łóżku, masz wysoką gorączkę, jest ci naprawdę słabo, a Platforma jest, taką, jest takim wariantem bezobjawowym. Nic ci nie jest niby, ale choroba się toczy i da takie same konsekwencje na przyszłość, jak czy ewentualne powikłania, jak, jak choroba pisowska. <laughs> Więc ostrożnie z tym zachwytem nad Donaldem Tuskiem. Politycy bardzo chętnie, <laughs> bardzo chętnie nas nastawią przeciwko sobie, jeżeli tylko to będzie dla nich korzystne, więc siadajmy, rozmawiamy, rozmawiajmy spokojnie, bez emocji, nie kłóćmy się na Facebookach, nie kłóćmy się gdzieś na Twitterach, to nie jest tego warte. Każdy problem można rozwiązać na spokojnie. I tym przesłaniem kończę, tym wezwaniem kończę. Będę wdzięczny za łapkę w górę i za subskrypcję z dzwoneczkiem, a tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia.